Spróbujmy jeszcze w ramach relaksu wymodelować sobie jakąś słodką, małą czarkę do herbaty. W tym przypadku nie będzie mi potrzebny ten plane, więc go bez żadnej litości wywalę. No i ten układ świateł, który tu mam, być może zostawię sobie. Dodam teraz zwykłego nowego plane'a bez żadnego materiału i na tym plane'ie zrobimy sobie małą czarkę. Czarkę można zacząć budować od klocka, który jest okropnie duży, więc go teraz podniosę do góry i tu spróbujemy mu troszeczkę nadać nieco ogłady. Bardzo prosto postąpię. Zaznaczę cztery górne wierzchołki, następnie insetem wetnę je gdzieś na taką głębokość i teraz w widoku siatki ekstrudem pociągnę to w tą stronę. To będzie w zasadzie cała edycja, być może jeszcze coś tutaj dodamy, żeby lekko ten kształt ogarnąć. Zobaczcie, co będzie, jak dodam teraz subsurfa na poziomie cztery. Tworzy mi się od razu obiekt, który przypomina taką miseczkę. Coś w stylu czarki właśnie. Gdyby tu dodać jeszcze taką nóżkę, to powstałaby podstawka pod jajko. No idealne na Wielkanoc. Tak czy inaczej, jeżeli teraz chciałbym to wygładzić, to oczywiście wiadomo, Shade Smooth i można tutaj dodać ewentualnie jedną pętlę, która troszeczkę to weźmie i lekko rozpłaszczy. Tak samo tu na dole, gdybym chciał, mogę dodać jeszcze insetem jakieś małe kółeczko, żeby lekko tą geometrię wziąć i uspokoić tam, żeby dotykała dna, a później jeszcze jeden inset, ewentualnie troszkę bym go podniósł do góry, żeby geometria się zrobiła taka spokojna. Jak widzimy teraz, jeżeli ukryję przez chwilę tego plane'a przez H, to tutaj mam takie wklęśnięcie. W czarkach jest trochę inaczej, ale akurat ten dół nie jest teraz taki interesujący. Mogę oczywiście zrobić to dokładnie, tak żeby już być czystym, <clears throat> czysto pedantycznym gościem, więc weźmy sobie to trochę na dół, czyli G Z, lekko w dół. Mogę to teraz trochę powiększyć i teraz z tego wyciągnę jeszcze ekstruda, później jeszcze jednego ekstruda, tego ekstruda można lekko rozciągnąć i jeszcze jednego ekstruda, żeby zrobić coś w rodzaju takiej nóżki, a na końcu inset. No i mam teraz tego typu końcówkę. W czarkach też to tak nie wygląda, jak sobie właśnie zdałem sprawę, jest to dużo prostsze, ale już niech zostanie. Mogę ewentualnie pomniejszyć te dwa elementy przez ich zaznaczenie, a później S, Shift Z, żeby je lekko, powiedzmy sobie, zaklęsnąć, tak samo te zewnętrzne. S, Shift Z, coś takiego możemy zrobić. Teraz to oczywiście może być mniejsze, większe, zależy od tego, co nam tutaj chodzi po głowie, jak chcemy to wymodelować. Na przykład takie czarki już mogłyby gdzieś być. Widziałem takie japońskie, które miały taką nóżkę. Tak to wyglądało. Może kieliszki do sake to były, kto wie. Zresztą co ja tam oglądam, to sam czasami nie wiem. Tak czy inaczej, jak teraz wezmę, tutaj jeszcze kontrol R, to mogę w dół pociągnąć, żeby troszeczkę wyostrzyć tą wewnętrzną krawędź. I w zasadzie to byłoby wszystko, tylko jeszcze na górze dodam taką krawędź, aby troszeczkę też zatwardzić, zaokrąglić tą górę. Można to zrobić również na tych wewnętrznych powierzchniach, żeby mieć tego typu zakończenie. Zobaczcie, teraz geometria wygląda prawie tak jak komin. I ten subsurf tworzy taki prawie że okrągły owal, ale jednak nie do końca okrągły. I dzięki temu będzie tutaj inaczej się i fajniej moim zdaniem rozkładało światło.
Możemy dalej na przykład to modelować, gdybyśmy chcieli, bo można teraz kliknąć tego typu elementy i je na przykład zaznaczyć, a następnie rozciągnąć, powodując, że czarka się będzie rozchylała na boki. Takie czarki też się zdarzają, ta bardziej przypomina jakąś doniczkę teraz, więc można sobie to na różne sposoby fajnie ogarnąć. Ale już nie koncentrujmy się na modelowaniu, bo chciałem pokazać bardziej coś podobnego, czy raczej coś takiego jak tworzenie materiału dla niej. Więc weźmy, ustawmy ją teraz na tym planie, Alt H, żeby go odkryć. Jest troszeczkę za mały, a może to czarka jest za duża, więc ją trochę przeskaluję w dół. Zobaczcie, tutaj jest kursor trzy D. Żeby skalować wokół kursora trzy D, wybieram sobie kursor trzy D z pivot i teraz skaluję całą czarkę do kursora bez najmniejszej żenady. Może być mniejsza, może być taka na przykład. Od razu Shift, Control A, przepraszam, Shift A, znaczy Control A, co ja mówię. I teraz mamy taką niewielką czareczkę, która w świetle będzie wyglądała tak. Czyli na ścianie mam mega jasno. Sprawdźmy jeszcze, czy to jest silnik renderowania Cycles. Oczywiście nie. Więc wybierzmy sobie Cycles. Jak widać, tutaj jest bardzo, ale to bardzo jasno. Weźmy sobie też kartę graficzną, żeby liczyła szybciej i przejdźmy do zakładki Shading. W zakładce Shading mogę tak samo włączyć renderowanie. Mam teraz ceramikę białą wszędzie. Teraz jakbym chciał, żeby ta czarka miała ładniejszy materiał, to dodaję ten materiał i od razu dodamy sobie tutaj coś takiego jak gradient. Gradient to będzie tekstura, która zdecyduje o tym, jak będzie nasza czarka się rysowała. Gradient, jak wiemy, wygląda w ten sposób, czyli od lewej do prawej jest czarny, ale można go zamienić na jakiś inny rodzaj, z tym, że w tym przypadku zostawię go tutaj. Ewentualnie wezmę easing albo quadratic, to już zależy od tego, co będę chciał wybrać, ale trzeba ten gradient teraz przewrócić na bok, to znaczy, żeby był od dołu do góry. Jak dodam sobie te dwa nody tutaj, czyli mapping i texture coordinate, to w rotacji na osi Y mogę dokonać takiego obrotu. Teraz mogę to obrócić dziewięćdziesiąt stopni albo minus dziewięćdziesiąt i jeżeli to będzie dziewięćdziesiąt, to będę miał czarną podstawę i do góry będzie szło, tak jak widzimy. Teraz można by było na przykład na osi X przesunąć sobie ten punkt gradientu w takie miejsce, w które będę chciał. A na osi X, ale na skali, jak widać, nic się nie dzieje, tu będę musiał chyba zeskalować, tu będę zmieniał ostrość tego gradientu na przykład na taki, zobaczcie, bardzo ostry. Następnie X-em mogę go znowuż podnieść, widzicie? Jest teraz taki równy podział na dwie części. Więc za pomocą tych dwóch parametrów mogę skalować sobie rozłożenie. Na razie zostawię tak, jak było. Dajmy zero, zero. I zobaczmy, co z tym zrobić teraz. No bo tak, gradient mam, ale chciałbym, żeby to były ładne, jakieś fajne wzorki czy coś. Zatem dodajmy sobie jakąś fajną teksturę, na przykład Voronoi. Voronoi jest kolorowa, wystarczy tylko wykorzystać tego typu wzorek. Okay? Taka sytuacja. Ale zamiast tego może bym wziął jakiś inny, ciekawszy wzór. Być może zmieniłbym to na przykład na Minkowski. Bardziej poszarpane te rzeczy. Być może wybrałbym stąd na przykład Smooth F jeden, coś takiego. Może dałbym więcej detali. Robią się jakieś takie śmieszne wzorki, coś w ten deseń powstaje i to wygląda takie plamy czy cokolwiek. I teraz to, co dostałem, mógłbym przepuścić przez jakieś kolory, które mi się podobają, a niekoniecznie takie, jakie tu są. Więc weźmy sobie teraz Color Ramp. Color Ramp to będzie tego typu tekstura i tu mogę sobie określić, że ten czarny to będzie na przykład jakiś kolor niebieski.
Ładny kolor glazury, na przykład taki, ok. Damy na maksa niebieski i tak nie będzie tutaj mocno wykorzystywany i tutaj będzie biały. Ten biały też może być trochę niebieski, albo mogę niebieskiego dać więcej, tak żeby mieć tego typu wzór. Jak widzicie, taki grunge wyszedł trochę. Oczywiście tą teksturę mogę zamienić szybko na jakąś inną. Jeżeli będę chciał na przykład wziąć sobie noise, to noise też może być całkiem fajny. Jeżeli go tutaj wetknę, zobaczcie, dostanę zupełnie inny rozkład. Też można dać z piętnaście tych noise'ów, z pięć, może nawet więcej na detale. Można troszkę podbić roughness i odpowiednio ustawić ten gradient tutaj. Też będę miał różne fajne kolory, widzicie? Ten color ramp bardzo fajnie określa mi te kolorki, przydaje się, można powiedzieć. Ja bym to zmienił tak, żeby to był ciemny niebieski, nawet jeszcze ciemniejszy, naprawdę porządny, a ten tutaj niech będzie jasny. Albo nawet może być bardzo jasny, taki, wiecie, niebieściutki, taki ładny, coś tego. A w środku można dać jeszcze jakiś inny odcień, gdybyśmy chcieli wzbogacić nieco tę paletę. Dajmy na przykład coś takiego. Mam teraz fajny niebieski, taki, wiecie, w chmurki. Oczywiście, gdybym wziął z powrotem tego Woronoja, to będę miał tego typu kolor i to trzeba wtedy dopasować, jak bardzo chcę mieć tutaj, wiecie, te elementy. No, w zasadzie nie wiem, dlaczego tak słabo widać tą różnicę. Weźmy kolor tu wsadźmy, chyba na to było. O, widzicie, teraz jest tak. Więc do wyboru, do koloru. Ja zostawię jednak ten noise, on mi się bardziej podoba. Więc mam teraz noise z takimi kolorami i to jest noise, powiedzmy sobie, numer jeden. Teraz, ponieważ chciałbym mieć jeszcze drugi kolor kontrastowy, to zrobimy sobie duplikację tego przez Shift D, zaznaczam dwa, robię Shift D, kopiuję i tutaj ustawię sobie kolory, tylko że czerwone dla odmiany. To będzie czerwień, to taka brązowa, ciemna, podłączmy się. Tutaj zrobimy sobie jakiś jasny czerwony, coś takiego. I ten zrobimy sobie na przykład żółty. O, teraz są eleganckie takie płomienne kolory, ogień dosłownie. Jest power. Dobra. Można też zwiększyć ilość tych kolorów, na przykład tak, żeby to było w ten sposób, nie? Coś takiego nawet. Oczywiście od nas zależy jak zwykle wszystko. Tak czy inaczej, mam teraz dwa kolory wejściowe, które są za pomocą takiego fajnego, mieszanego noise'a zrobione. I tutaj mam ten nasz gradient. No to już się domyślacie, co można zrobić. Można ten gradient troszkę do góry podnieść, gdzieś tutaj. I teraz założyć na tą czarkę w związku z tymi dwoma kolorami, używając noda Mix Color. Wybieram sobie kolor Mix. Jeden, ten zimny, wejdzie na sam dół, to będzie to wejście. Drugi czerwony wejdzie na górę, a mikserem będzie właśnie ten kolor, który mam tutaj. I teraz to wszystko podłączam uroczyście do mojego shadera, ciach, i mam teraz coś takiego. No i wygląda jak wygląda. I teraz wystarczy tylko stuningować odpowiednio ten gradient, czyli separator między tymi dwoma kolorowymi noise'ami. Więc weźmy sobie to i stuningujmy. Może trzeba ten Z trochę przeskalować jeszcze. Damy, żeby był ostrzejszy. pięć wpiszę dla równego rachunku, troszkę podniosę go na osi X. Zobaczcie, jak teraz to wygląda. Niebiesko-czerwona czarka. Elegancja. Można w ten sposób dodać również inne gradienty. Weźmy tutaj dwójkę może. Troszkę obniżę.
Takiego można zrobić na przykład, żeby ta nóżka była lekko niebieska. No i jest czarka, patrzcie, patrzcie, całkiem spoko. Można też zrobić tak, żeby w środku była biała na przykład, ale na razie zostawimy ją taką. Teraz, żeby dokończyć element tej glazury, to oczywiście ona się musi błyszczeć. Być na maksa błyszcząca w ten sposób i może mieć troszkę nierówną powierzchnię. W związku z tym ja ten kolor użyję jako mapę nierówności. Weźmy sobie tutaj nodzika o nazwie Bump, połączmy go standardowo z Normal i teraz to, co do niego włożę, to będzie ta mapa nierówności, czyli wybieram Height, ciach, jest nierówna na maksa. Te nierówności oczywiście są zbyt silne tutaj, nie za bardzo mi się podobają. Można sprawdzić, czy w Coat na przykład nie dałoby rady zrobić czegoś takiego. Mamy teraz fajną taką glazurę, która jest dwuwymiarowa, taka dwuwarstwowa jakby. To mogłoby nawet zostać, ale ja wiem, czy to tak chciałbym widzieć. Można też się pobawić. Można by było też zrobić jeszcze jedną fajną rzecz. Można część by było wypłaszczyć, więc dodamy sobie tutaj jeszcze jeden color ramp. Dodaję go tuż przed tym bumpem, więc jak podejrzę, to będę widział swoją mapę. I teraz ta mapa może być całkowicie spłaszczona z jednej strony, na przykład takim białym, albo na przykład takim czarnym. To spowoduje, że bump będzie reagował na to i się spłaszczy w niektórych miejscach. Zobaczcie, jak podbiję czarny, to on będzie tutaj miał coraz mniej tych takich wypukłości. Dzięki temu można stworzyć wrażenie, że ta glazura jest gładka jak szkło w niektórych miejscach, a w innych miejscach ma tylko takie dziurki czy dołki. Więc bump wygląda teraz tak. Oczywiście powinien być znacznie mniejszy. Dajmy jedną dziesiątą. Trochę go to uspokoi i zero przecinek pięć może. I teraz zobaczmy, jak wygląda materiał. No i teraz wygląda znacznie lepiej. Nawet bez tego coata przypuszczam, żeby wyglądał nieźle. Zdejmuję coata i zobaczcie. Są pewne nierówności w tej glazurce, ale takie mogłyby być, nie? Po wypalaniu. Mamy tutaj taki prosty materiał glazury. Gdyby to była rzeczywiście delikatna, fajna ceramika, to można by się jeszcze pokusić o to, żeby dodać do niej subsurface. Na przykład dalibyśmy tutaj jedynkę, więc wszędzie światło by rozpraszało się tak samo długo i na przykład siłę tego scatteringu podpowierzchniowego na zero przecinek trzy. Tutaj skala na jeden na przykład. Ciach. I mam teraz taki lekko mleczny ten obiekt, taki bardziej wpadający ze światłem. Może teraz dobrze by było zmienić to tło, żeby nie było takie duże i nie byłoby takie jasne. Będzie też lepiej wyglądać ten obiekt wtedy, jeżeli lekko przyciemnię obiekt, to teraz dopiero ta, zobaczcie, glazura zaczyna wyglądać. Ona oczywiście będzie ładniej wyglądała, gdyby miała co odbijać, więc jak wyłączę światło, które jest tutaj, to mogę mieć światło H D R, które będzie w jakiś tam fajny sposób pracowało z taką glazurą. Teraz zobaczcie, że to wygląda całkiem nieźle. Oczywiście dyskusyjne jest znowuż to, co zrobiłem, czyli te takie drobiazgi, które tu zostały zdjęte za pomocą tego color rampa. Jeżeli to jest zbyt liniowe i generuje mi takie zbyt jednostajne zmiany, na przykład takie, to można zamiast linear wziąć sobie B-spline i to będzie wypłaszczało niektóre elementy, ale troszeczkę delikatniej. Więc te elementy pozbawione jakby wypukłości będą znacznie mniejsze. Okay? Tak działa B-spline.
Można też wziąć kardynal, w pewnym momencie przesycimy. Mieli coś takiego. Można to tak zostawić, to jest nasz bump. Można go też odwrócić, jak chcemy, żeby był wypukły. No i teraz sprawdźmy, jak wygląda materiał. Ciach, mamy coś takiego, więc jakieś takie narośla się porobiły. Nie wiem, czy to ładnie wygląda, nie wiem, czy ten gradient kolorów jest odpowiedni, ale to jest wszystko sprawa ustawień i tego, co będziemy chcieli z tym materiałem zrobić. Dajmy tutaj skalowanie na cztery, ostrzejsza granica, podnieśmy ją troszkę. Zobaczmy, jak teraz to wygląda. Czy to nie jest ładniej? Nie mi to oceniać, ale czarkę do jakiegoś napoju macie zrobioną.